Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy materiał będzie bardzo krótki, podsumuję w nim tylko kolejkę dziewiątą i pokażę skład, który wybrałem na kolejkę dziesiątą. Jeżeli chodzi o punkty za kolejkę poprzednią, no to średnia wynosiła 64 punkty. Ja zdobyłem 68, ale wziąłem jeden transfer dodatkowo za minus 4, więc można powiedzieć, że miałem tyle punktów, ile średnia, co w przełożeniu chyba w porównaniu z poprzednimi kolejkami jest moim najgorszym wynikiem, bo w każdej byłem zawsze ponad średnią. A to, tak jak to wspominałem wcześniej, jest takim moim celem minimum. Jeśli chodzi o zawodników, no to Sanchez 4 punkty, Cancelo i Saiz tylko po jednym, no ale Chilwell trochę tą obronę podniósł, bo zdobył ich 12. Jeśli chodzi o pomoc, no to Rafinha i Havertz tutaj punktów nie zdobyli za dużo. Gray dorzucił tam 5 punktów, no i Salah, który zrobił właściwie robotę, bo zdobył ich aż 24. Żałuję tylko, że nie miałem go na kapitana, bo przed kolejką on był kapitanem, ale zdjąłem go, sądząc, że United się trochę bardziej postawi. W ataku Antonio 7, Hwang 8, no i Vardy, mój kapitan, niestety grał tylko jedną połowę, więc punktów miał 1, co po mnożniku kapitańskim dało mu zaledwie 2 punkty. Jeśli chodzi o ławkę, no to Steer nie grał, Benrahma tylko 3 punkty, a Duffy 0 i Williams minus 1. Skład, który wybrałem na kolejkę dziesiątą, no to na bramce będzie Sanchez. Co prawda grałem z Liverpoolem, no ale bramkarza nie będę zmieniał. W obronie Cancelo, Saiz i Chilwell, czyli tutaj bez zmian. W pomocy Gray, Havertz, Salah i Rafinha, tutaj też bez zmian. I atak także bez zmian, Antonio, Vardy i Hwang. Zastanawiałem się tylko, czy Benrahmę wkładać do składu właśnie za Graya, Hwanga, za Rafinhę, ale uznałem, że taki jak miałem wcześniej, to będzie dobrym wyborem. No jedynie tylko Salah dostaje z powrotem kapitana. Muszę o tym pamiętać i chyba już go do końca sezonu nie zmieniać. Prawdopodobnie gdybym miał kogoś innego z Chelsea, to bym był bardziej zadowolony, ale liczę, że może ten Havertz coś tam jednak strzeli. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.